Witam w finałowym odcinku Rozmów Niekontrolowanych. Będzie to ostatni odcinek w tym sezonie. Moi goście dzisiaj rywalizować będą w quizie. Quiz będzie o Iglopolu, ogólnie o piłce nożnej. Cześć, przedstawcie się proszę.
Jestem Duilio, jestem z Brazylii.
Drugi uczestnik.
Cześć, jestem Adriano, jestem z Kanady.
I uczestnik numer 3.
Cześć, jestem Marcos, jestem z Brazylii.
Przed programem uczestników poinformowałem o zasadach naszego quizu. Będą mieli 15 pytań, 4 możliwe odpowiedzi, jedna lub dwie będą dobre. Oczywiście zwycięzca będzie miał ten, co ma najwięcej trafnych odpowiedzi. Mają przy sobie przygotowane karteczki i tymi karteczkami będą odpowiadać na nasze pytania. Jesteście gotowi? Możemy zaczynać?
Tak, dawaj.
Okej. Pierwsze pytanie. Kiedy powstał Igloopol? Macie 20 sekund. Dulio, Adriano i Marcos. Odpowiedź C. A poprawna odpowiedź to? Odpowiedź C. Brawo. Kolejne pytanie. Kto z aktualnego zespołu jest najmłodszy? Kolejne zgodne odpowiedzi. C. Oczywiście Max Lis jest najmłodszym naszym piłkarzem w kadrze pierwszego zespołu. Najwyższy poziom rozgrywkowy, w jaki grał Igloopol, jaki występował. Najwyższy poziom w Polsce. O, jak dobrze przygotowani. Jaka odpowiedź? Ja znałem ją. Oczywiście Igloopol występował w pierwszej lidze, wtedy, gdy nie było jeszcze ekstraklasy w Polsce.
Yeah.
Tak. Kolejne pytanie. Ile sezonów występował w ekstraklasie, w pierwszej lidze? Tak zwane było wtedy. A. Ile sezonów? Oczywiście dwa sezony. Był to sezon 90-91 i 91-92. Na tym zdjęciu mamy kilku świetnych, znaczy wszyscy świetni piłkarze, ale naprawdę niektórzy zrobili duże kariery. Kolejne pytanie. Kto z aktualnej drużyny ma najwięcej goli w całym sezonie?
5, 4, 3, 2, 1. Znowu zgodnie. Odpowiedzią jest oczywiście niezawodny Adrian Brzostowski.
Yeah.
Jest. Kolejne pytanie. Maskotka naszej drużyny. Foka, niedźwiedź polarny, pingwin czy mors?
Ei.
Deve ser, né?
Ei, ei, é o D?
Hej!
Não. <laughs>
<laughs> Odpowiedzią? Oczywiście. Nazywacie się morsy.
Yeah, tak.
Jest. Kolejne pytanie. Igloopol oprócz piłki nożnej znany był z koszykówki, siatkówki, boksu czy z tenisa? <laughs> Oszuści. Oczywiście odpowiedź C. Wielokrotny mistrz Polski. Kontynuujemy. Kolejne pytanie. To chyba będzie bardzo trudne. Ilu jest lewonożnych zawodników w kadrze na tą rundę? Nie typujemy obunożnego Papiego. 3, 2, 1 czy 5? D. Oczywiście odpowiedź D. 5. Jest to Dulio,
Yes.
Olek Drobot, Cyran, Dziubak i Patryk Cyganowski. Jest. Kolejne pytanie. Kto ma najwięcej goli w Iglopolu? W całej historii Iglopolu. Najwięcej bramek. Marcin Janus, Kamil Rokita, Adrian Brzostowski czy Łukasz Cyran?
O homem.
Adrian Brzostowski, tak. Odpowiedź C.
Homem gol.
Kto ma... Teraz mamy pytania już związane bardziej z wami. Kto ma najwięcej spotkań w reprezentacji Brazylii? Cafu. Ile? 142 mecze. Najwięcej goli dla reprezentacji Brazylii ma Ronaldinho, Ronaldo Nazario, Neymar czy Pele?
Vou por os dois.
I odpowiedź mamy CD, Neymar i Pele po 77 bramek. Ile razy Brazylia wygrała Copę Amerykę? 6, 8, 10 czy 9?
Odpowiedź D. Również dobrze. 9 razy. Który klub ma najwięcej mistrzostw Brazylii? Palmeiras, Santos, São Paulo czy Cruzeiro?
Infelizmente.
Odpowiedź A. Palmeiras. 11 mistrzostw. Jaki był wynik ostatniego finału Copa Libertadores? 2-1, 1-0, 2-3 czy 4-2? Świetnie! W końcu żeście się pomylili.
No.
Flamengo z Palmeiras 1-0. Ile razy brazylijskie kluby wygrały Copa Libertadores? 30, 25, 21, 18.
Eita, meu Deus. <laughs>
Odpowiedź B. 25 razy. To są wszystkie pytania, jakie żeśmy Wam przygotowali. Zwycięzcą został? Wszyscy po remis. No tutaj remisowo. Wszyscy jesteście zwycięzcami. Ja teraz pragnę podziękować niezawodnej telewizji Dębica TV oraz Miejskiemu Ośrodkowi Kultury Domu Kultury Mors, w jakim się znajdujemy. Dziękuję za pomoc w realizacji. Był to ostatni odcinek Rozmów Niekontrolowanych w sezonie 2002-2023. Dziękuję za przychylne opinie, przyjęcie tego naszego projektu. Zasięgi są naprawdę niewiarygodne. Do zobaczenia w nowym sezonie 2023-2024. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.